Bum, ta, raka, ta. I bum, bum, raka, ra.
Co robisz?
Ale że co?
No te tatary.
Mówię w języku tancerzy.
To oni mają jakiś oddzielny język?
A zrozumiałaś, co powiedziałam?
Nie.
No bo nie mówisz po tancersku.
A ty mówisz?
Ćwiczę dopiero, ale czuję, że będę naprawdę w tym niezła.
Mhm. A o co chodzi z tymi całymi wygibasami?
Będę gwiazdą.
Programu Uwaga?
Nie.
Sprawy dla reportera.
Nie! Gwiazdą muzyki.
A ty znowu swoje?
Nigdy się nie poddałam i walczę o swoje marzenia.
No to podziwiam.
Mój talent?
Brak wstydu, odwaga i zawzięcie.
Chcesz ze mną poćwiczyć?
A ja też zostanę gwiazdą?
Nie, ale możesz poćwiczyć.
To ja może popatrzę.
To patrzy się ucz.
Okej.
I 5, 6, 7 and 8. Pum, pum, para, pum, pum.
Może ty się tak już nie wyginaj, bo zaraz parapum pójdzie ci z innego miejsca w moją stronę.
Nie możesz mi przeszkadzać.
No dobrze, tylko uważaj, żebyś mi tym swoim bum bum ścian nie poobijała.
Mówisz tak, bo jesteś zazdrosna, że ja mam, a ty nie.
Że co masz?
Duże zaplecze.
Pff, zaplecze to ty możesz zaopatrywać w sklepie, jak szukasz zajęcia na wakacje.
Nie! Zobaczysz, wygram ten casting, zostanę gwiazdą i zarobię na wakacje śpiewaniem. A tobie będzie głupio, jak ludzie zaczną się ustawiać pod balkonem, żeby mnie posłuchać.
Sąsiadka już od 2 dni tam się ustawia i krzyczy, żebyśmy przestali robić w domu egzorcyzmy.
Sz. Nie będę słuchać hejtu, muszę ćwiczyć. I 5, 6, 7, 8 i